Dzień dobry, witam was pięknie w niedzielny poranek, szanowni państwo. Ja mam zawsze dobry humor, jak mam omawiać sondaże, gdzie Polskie Stronnictwo Ludowe jest absolutnie na dnie. Oni leżą na deskach, tak jak Donald Tusk leży na deskach po tym, jak mu Nawrocki odpowiada i Nawrocki robi lepsze zasięgi w sieci niż Donald Tusk. Chyba nie o to premierowi chodziło, ale co do P S L-u, no ich badania poparcia to jest po prostu cudowny pokaz, jak można zmarnować siłę wielkiej partii, która od kilka dekad istnieje jako P S L na polskiej scenie politycznej, ale wcześniej jako też Z S L istniała w czasach komuny. Pamiętacie, oni w czasie komuny to byli taką satelitą P Z P R, Z S L i tak dalej. No, szanowni państwo, to jest akurat bardzo niechlubna historia ludowców. Potem pięknie się przeobrazili w taką partię trzeciej R P, oczywiście partię systemową, partię, która z każdym może wejść w koalicję. Nawet jest to słynne takie przysłowie, które mówi o tym, że kto będzie rządził w Polsce? Koalicjant P S L. P S L zawsze się potrafił obracać, no ale ta obrotowość kiedyś musi się kończyć. Nic nie może przecież wiecznie trwać, wszystko ma swój koniec. No i chyba będzie miała już powoli koniec historia Polskiego Stronnictwa Ludowego w Sejmie. No chyba że Władysław Kosiniak-Kamysz zdecyduje się na to, żeby pójść w ramach jednej listy, listy koalicyjnej z Koalicją Obywatelską, albo nawet nie w ramach listy, tylko żeby posłowie P S L u trafili na listy Koalicji Obywatelskiej. To byłoby jeszcze bardziej dla P S L u upokarzające. No zobaczymy, jak to się skończy, ale jak widzę ostatnie też badania i C B O S, i tam Opinia dwadzieścia cztery i inne, i widzę, że ludowcy mają półtorej procent poparcia. To naprawdę, no japa mi się cieszy. Ja jestem wtedy cały uśmiechnięty. A wiecie dlaczego? Bo przynajmniej te środowiska, które mm, od dekad głosowały na P S L, utrzymywały ten P S L na powierzchni, to są ludzie rozsądni i oni widzą, że P S L ich kompletnie wykiwało i oni swoje poparcie skierowali do zupełnie innych partii. Znaczy, na pewno część wyborców z P S L u, to, że to <laughs> jest na teraz na poziomie półtorej procenta, dwóch procent, na pewno część wyborców odpłynęła do większego koalicjanta, jakim jest Koalicja Obywatelska. No bo wbrew pozorom tak siedzi sobie ktoś rozsądny, obserwuje sobie tą politykę, tak patrzy, nie lubi PiSu, nie lubi prawicy, no ale tak patrzy, patrzy, no kurde, głosowałem na tego Kosiniaka-Kamysza, głosowałem na ten P S L, ale zasadniczo po co ja mam głosować na takiego typa, który nie ma żadnego zdania, to ja już sobie wybiorę Donalda Tuska.
Donald Tusk przynajmniej ma tam jakieś zdanie. Każdy lubi głosować na samca alfa. Ludzie lubią tych, którzy są konkretni i potrafią coś zbudować. Nie musisz mieć wielkiej partii, nie musisz mieć dwudziestu pięciu procent poparcia, żeby zdobywać głosy wyborców. Przykład Grzegorz Braun, przykład Krzysztof Bosak, Sławomir Mentzen. No, można być liderem ugrupowania i przyciągać do siebie ludzi, ale w momencie, w którym lider ugrupowania staje się podnóżkiem, staje się taką papuszką, staje się po prostu tym makiem, który ozdabia całego rogalika, no to ludzie wolą cały rogalik, bo tym makiem się nie najedzą, a jeszcze ich denerwuje, bo zostaje między zębami i nie tylko. No i szanowni państwo, w ten sposób odpłynęła część poparcia dla P S L u. Po prostu tak jeszcze nawet za dużo ten Kosiniak-Kamysz złego nie narobił, jeszcze tam głosowań nie, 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 nie przeszedł, jakichś kontrowersyjnych, które mogłyby odebrać poparcie P S L u i już czmychnęli mu wyborcy do większych partii. Na pewno część wyborców z P S L u uciekła do ugrupowań konserwatywnych. Dlaczego? Bo ludowcy kompletnie zapomnieli, gdzie jest ich elektorat. No jaki to był elektorat ludowców? Elektorat wiejski, rolniczy, małomiejski, małomiasteczkowy. P S L nie miało nigdy wyborców w dużych miastach albo średniej wielkości miastach. Ja jestem z Opola. Nigdy P S L nie miało radnych w Opolu. Kiedyś była chyba próba, właśnie nie pamiętam, czy to była tylko próba, czy to też wystartował chłop z P S L u w wyborach na prezydenta Opola. Minimalne, śladowe poparcie miał w mieście. Było im trudno robić mandaty do sejmiku w tym okręgu, który był w Opolu. Jeszcze jak mieli tam więcej procent, to robili te mandaty do sejmiku w dużym, szerokim okręgu opolskim, ale z samego miasta Opola nie zdobywali głosów. To nie była partia miejska. A oni nagle chcą być partią miejską i opuszczają rolników. Dajmy, weźmy taki przykład. Niezależnie od tego, kto, co uważa na temat ustawy o zakazie hodowli zwierząt futerkowych, tak? Elektorat P S L u tego nie chce. Elektorat P S L u chce odrzucenia tej ustawy. Co robią ludowcy? I to niemal wszyscy, cały, cały klub, oprócz ministra rolnictwa, jak on tam się nazywa, Stefana Krajewskiego. Wszyscy głosują za, tak, za ustawą, która zakazuje hodowli zwierząt futerkowych. Nawet Marek Sawicki zagłosował za. No to moi drodzy, szanowni państwo, kochani widzowie, co mają powiedzieć ci rolnicy? Co mają powiedzieć ci, którzy tak na to patrzą? Mówię, co dalej będzie? No, co, za czym jeszcze zagłosuje Kosiniak-Kamysz? Za każdą głupotą, którą mu podsuną środowiska lewicowe? Kosiniak-Kamysz, żeby zdobywać teraz, to też jest takie... E, Cnotę stracił, a dolara nie zarobił, jak mówi przysłowie. Kosiniak-Kamysz, chcąc się przypodobać środowiskom miejskim, centrolewicowym, idzie na układ z lewicą, żeby co? Żeby wymyślić jakąś taką pseudoustawę o tej, o tym, o tej osobie najbliższej, co ma udawać tą u-, o, ustawę o związkach partnerskich. No i co robi? Traci resztki konserwatywnego elektoratu, które jeszcze miał. Traci tych ludzi z tych małych miejscowości, tych, którzy zawsze z nimi byli, bo ludzie patrzą, nie chcemy znów, wraca ten Władek, którego nie chcemy, a nie zyskuje elektoratu lewicowego, ani miejskiego, bo oni mają naprawdę Kosiniaka-Kamysza w głębokim poważaniu i go nie chcą. Poza tym Kosiniak-Kamysz nie ma żadnej charyzmy lidera. Niczego nie ma. I stąd jest takie poparcie dla P S L-u. No nie da się być taką partią. P S L to jest tak, jak macie taką wielką teraz lodówkę z jogurtami w hipermarkecie. P S L to jest to w najbrzydszym opakowaniu, z najsłabszym składem, które nie ma nic do zaoferowania. To leży i zalega na lodu-, w lodówkach. Nikt tego nie chce i w końcu producent przestaje produkować taki serek. No po prostu tak to jest również w polityce. Chociaż odrobinę konsekwencji, chociaż odrobina powagi, postawienia się, pokazania, że jestem liderem, ja czegoś chcę, ja coś chcę osiągnąć, ja za swoimi interesami będę stał murem. Bo to nie tylko wtedy ta grupa, która jest przy tobie, grupa wyborców, pozostaje, ale zdobywasz szacunek też szerokiej grupy innej wyborców, którzy widzą, ten gość jest konkretny. Skoro jest konkretny w tej sprawie, będzie konkretny w innej sprawie. Ten gość, jak coś powie, to dotrzyma umowy, a nie po prostu zawiedzie, oszuka, skrewi. Tak wygląda polityka. I tygrysek tego nie rozumie. To ja, prosty chłopak z Opola, mam mu to tłumaczyć? Do zobaczenia. Dobrej niedzieli.